No dobrze, witajcie moi drodzy Ludkowie, ja się nazywam Wzdychacz, wy jesteście Ludkowie i oglądacie Wzdychloga. I z perspektywy mojej dzisiaj, a z waszej 3 dni temu, nigdy nie wiem, jak to się liczy, czy dzisiaj jest ostatni dzień mojego 29 roku życia, czy dzisiaj jest pierwszy dzień mojego 30 roku życia, tak czy siak trójka z przodu chyba wbiła, także już jestem stary, powoli pora się szykować na koniec. Ale nie o tym dzisiaj, dzisiaj taki, no może nie luźny, nie może nie lekki temacik, bo paradoksalnie sam czegoś takiego doświadczyłem. A żeby już nie przedłużać, nie trzymać was w niepewności, żebyście, że tak powiem, później ten filmik wyłączyli, to oczywiście mamy kampanię prezydencką, drugą turę, właściwie nie mamy kampanię, właśnie drugą turę i przyszedł czas wywlekania wszelkich możliwych brudów. I byłem szczerze zdziwiony, że zostało mi podrzucone tak, że tak powiem, ostatnio jest modne to, czyli że ktoś mi dograł piłkę, tak? Czy wręcz, kurczę, jak to było, że nie dograł, tylko wystawił piłkę. O właśnie. Że ktoś mi wystawił piłkę w nomenklaturze oczywiście piłkarskiej. Wchodzę tylko pierwsze co w newsy, bo takiego życiowego, znaczy to jest dość życiowy temat. Natomiast tematu na dzisiaj jakoś nie bardzo miałem. Pierwsze co wchodzę w newsy, pyk, temacik. A mianowicie chodzi o uczestnictwo kandydata na prezydenta Karola Nawrockiego w tak zwanej ustawce. Dla tych, którzy nie wiedzą, nie znają się, bardzo dobrze z waszej strony, świetnie to o was świadczy, że nie wiecie, to ustawka jest to, kiedy grupa najczęściej kibiców jednej drużyny i grupa najczęściej kibiców drugiej drużyny umawia się na grupową walkę, na której często są narzędzia ostre oraz narzędzia obuchowe. No i oczywiście pięści. I ktoś pomyślał, Jezus Maria, przecież to on jest skończony, to już nie ma co z niego zbierać. Nie. Ponieważ sprawa jest tak nowiutka i tak wstrząsająca, że jest z 2009 roku. Czyli się już co najmniej jakiś czas temu przedawniła. Tak, jeżeli by chcieć mu na przykład postawić zarzuty karne. A dlaczego akurat o tym mówię? Wcale nie chodzi o kwestię polityczną, ile o kwestię obyczajową, tak? Bo tutaj mówimy o kandydacie na prezydenta, któremu zarzuca się coś sprzed 16 lat, szybka matematyka, Ale nie oszukujmy się, że taka kwestia może dopaść każdego z nas i brzmi to strasznie i jest straszne, bo sam padłem, można powiedzieć, ofiarą pewnego takiego wyciągania brudów sprzed, co prawda może nie 16 lat, ale jeżeli dobrze pamiętam, to między Wzdychlogiem 6.9 legendarnym, którego już nie ma na kanale, właśnie z tego powodu, a problemami, jakie wywołał, minął około rok. No, coś takiego. I generalnie, mogę się mylić, tutaj nie trzymajcie mnie na słowo. I generalnie kwestia wyciągania brudów, oczywiście, jeżeli to jest coś mega dużego typu, na przykład, nie wiem, i Stefan zabił komuś babcię, tak, no to oczywiście pewne sprawy jednak nie da się wybaczyć, się nie przedawniają. Ale jeżeli, nie wiem, 10 lat temu Stefan ukradł kanapkę w... Wtedy były żabki? Chyba były. Dobra, to już nieważne. Ukradł kanapkę w sklepie, czy bułkę, czy cokolwiek innego, nieważne. To, czy powinno to teraz rzutować, że o Jezu, Stefan, powiedziałem Stefan jest zły. No moim zdaniem nie. I na naszym tutaj YouTube'owym poletku podwórku mamy ostatnio taką sprawę. W momencie, kiedy Pandora Gate nastała, no to w odpowiedzi na atak Wardęgi i Konopskiego, nie pamiętam kto teraz, nie będę wam kłamał, nie pamiętam kto, ale wystosował, że no przecież Wardęga też bubsmena robił, czyli kobiety za piersi łapał i niekoniecznie one musiały być w odpowiednim wieku. Tylko że to było jakieś, no, 2014, a 2024, trzeci przełom, no to jest z 10 lat wcześniej, tak? Zresztą potem nastał taki moment, kiedy o sporej grupie twórców wytknięto właśnie takie potknięcia wizerunkowe, źle zaplanowane akcje, tak, które już miały miejsce, czy nawet teksty, bo to, jeżeli dobrze pamiętam, Człowiek Warga, czyli pan Maciej, mam nadzieję, że się teraz nie pomyliłem w imieniu, tak się jak Człowiek Warga, też właśnie był odsądzany od czci i wiary za coś, co powiedział x czasu do tyłu do osoby może niekoniecznie letniej. Jezu, jak to źle brzmi. No cóż.
I moim skromnym zdaniem, oczywiście, tak jak mówię, jakieś poważne, mega, mega poważne przestępstwa i złe czyny, no należy jednak brać je pod uwagę, niekoniecznie naznaczać tę osobę, że ona 15 lat temu zabiła mi babcię, to zabiła komuś babcię, to w ogóle to jest zły człowiek i tak dalej. Brać je pod uwagę, natomiast jeżeli chodzi o te takie przewinienia, powiedzielibyśmy młodości, nie oszukujmy się, bo jeżeli od tego czasu minęło 16 lat, a pan Nawrocki nie jest wcale starym człowiekiem, to znaczy, że wtedy ile mógł mieć? 20, powinienem to sprawdzić, ale to swoją drogą. Tak, no umówmy się, że gdyby brać pod uwagę na przykład moje bójki z wieku mniej więcej 12-17, to było ich tyle i nieraz były tak brutalne, tak zwane solówki. Dla tych, co są płatkami śniegu i nie wiedzą, co znaczy solówka, to jest wyjście 1 na 1 na walkę. Oczywiście nie ratyfikowaną w żaden sposób pod kątem sędziego, czy jakichkolwiek zasad. Znaczy tam się czasami ustalało jakieś zasady, ale to generalnie chodziło o rozstrzygnięcie konfliktu lub rozstrzygnięcie, kto jest najsilniejszy. No to by po prostu mogli mnie nigdzie nie przyjąć, bo ja dość sporo walk stoczyłem. Umówmy się, że bilans pół na pół, przegranych i wygranych. Natomiast nie o to chodzi. Chodzi o to, że pan Nawrocki x czasu do tyłu, 16 lat, wziął udział w ustawce, no to moim zdaniem nie rzutuje kompletnie na to, jakim jest teraz człowiekiem. Co więcej, ja uważam, że licząc mniej więcej 5-6 lat od jakiegoś zdarzenia, nie można zakładać, że to zdarzenie świadczy o człowieku. Oczywiście, jeżeli jest to jakieś mocne, ogromne zdarzenie, spoko. Ale jeżeli jest to jakieś, nie chcę powiedzieć głupota, bo jednak branie udziału w ustawce to nie jest głupota. Natomiast jakieś zdarzenie, które nie miało większych, gigantycznych konsekwencji, no to dajmy spokój. Ten człowiek zdążył się już, tak myślę, ze dwa razy zmienić, albo, że tak powiem, może nie tyle zmienić, co swoje poglądy i swoje działania zrewidować, tak? Bardzo często po takich młodzieńczych wydarzeniach refleksja przychodzi dość szybko, tak? Z pierwszym wybitym zębem. Niemniej, mówię, jako pewnego rodzaju ofiara tego procederu, gdzie po prostu bierzesz coś na kogoś, co, nie wiem, powiedział, zrobił, nagrał. U mnie akurat rok, no ale tutaj mówimy o większych, że tak powiem, odstępach czasowych niż ja. I po prostu go tym albo za to gnoisz. No, sorry memory, ale nie, niekoniecznie. Tak, tu nie ma żadnej sprawiedliwości.
No dobrze, tak więc jeżeli film się podobał, to łapka, subskrypcja i nie pogardzę komentarzem z życzeniami, jeżeli ktoś miałby taką ochotę, wolę zrobić mi uprzejmość, tak musiałem odpowiednio dobrać słowa. A ja Wam dziękuję za oglądanie tego wzdychloga. Do zobaczenia i trzymajcie się.